Batnia. Weźmy sobie, zobaczymy, co to są te Old, Old, Oathans Warn. Czy Swarm? Oathans Sworn? Nie wiem, poprawcie mnie, jeżeli źle wymawiam. Mogę źle wymawiać, no. Bastard Sword albo Lighter, Shield, Axe, Range, Javelin, Spear, Stronger, Javelins. Chyba weźmy sobie Javelinsy, Stronger, Old Axe, Light Shield, <clears throat> Bastard. Tak. To bo to jest batnia, tak? Ranger. two hundred X, Strong Arrows. No i tu następna to będzie co? W batni Savage. Co to są w ogóle? Clan Warrior. O. Large Shield, Throwing Spear, Sling. A nie, to jest Sling. Jakiś pewnie coś do szybkiego. Coś w tym stylu na pewnie. Na pewno. No i tak motyw Walandia to może z drugie teraz weźmy sobie. I co tu mamy? Berserkero, o, Berserkerowie. Improved Armor, Sword, a mamy tu two-handed Maul. To młody jakiś chyba, albo inny tego typu broń. No dobra, to niech weźmiemy tak. Sword. I tu mamy w zapasie, zapasie miecz, czy javelins, albo throwing axes. Dobra. To damy axe throwing. Yy, rzucę. A, bo to tylko oni są podzieleni berserki na sześćset. Jest tylko siła berserków. Znaczy, to weźmy sobie dwieście, bo jak będę i tutaj, i tutaj będę yy, tworzył armię, to bym chciał troszeczkę manewrować szykami. Teraz to byli strugia, tak? Inflat, inflat, infantry, Variog, Sword, Stronger Shield, o to Stronger Shield, Throwing Axes, Spear. To oni pójdą chyba na pierwszy Clan Warrior, to pójdą na mm, Club, to jest jakaś pała, to nie, to Axe and Throwing Spear. Throwing Spear. No i cóż, save and start the game. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. A, właśnie, mogłem tam ustawić im generała albo wycofać tamtym. Tak, bo nie wiem, ile mi to zajmie czasu. Może być, że jak to będzie powyżej na przykład dwudziestu pięciu minut, to tam będzie trzydzieści, to to będzie na dwa odcinki. Bo mi będzie łatwiej na przykład, no i będę miał dwa odcinki. A tu już są trzy bitwy. To już trzecia, trzecia. Po pierwsze kawaleria kontra Legioni. Liści. Była tak. To jest chyba trzecia bitwa już, no. Poza tym tam się odcinek podzielił na dwie części, poprzez to, że wyłączyłem, a chciałem jeszcze nagrywać. No i tak wyszło. No i zaraz będę musiał nagrywać to samo, ale na inny content, English raczej e, views.
Ponieważ tutaj trzeba coś działać troszkę. O, ale tutaj lud, o ludności cywilnej mi tu się... Tak, bo teraz ja jestem po stronie rzymskiej. Dobra, to oni wszyscy niech stoją jak stajaty. Ci tak samo niech stoją jak stajaty. Ale tu tłok się zrobił. Dobrze, że... To mi się podoba właśnie w tym Bannerlordzie, że oni się przepuszczają, jak ty idziesz, bo cholera w War będzie, to musisz skakać albo ich zabijać, żeby cię przepuścili. Chciałem, ale się topór świeci, to są berserkowie jakimś. Okej, dobra. Kto to idzie? Archersy?
After me!
Muszę, muszę zobaczyć, co to za jednostki idą.
Follow me!
A to idą berserkerowie. I może zróbmy z nich takich mm, straż tylnią.
Follow me!
I ustawmy im y, line.
Form a line!
Trochę nie weszła ta linia. U F trzy damy im. No i dobra, oni niech tak sobie stoją.
Formation!
Co tu mam? Co tu mam kolejne przejście tu?
Infantry! Forward!
Wszyscy tym takim niewiadomym niech się zbiją w kupę, bo ja muszę widzieć, co to jest. O, dobra, to są ci tarczownicy.
Foot infantry!
Infantry. O, to jest kolejna piechota. Co tu mamy? Przejdźcie w tę stronę, bo ja nie widzę was. Muszę was widzieć. Czy jaką, jaką siłą dysponować? Dobra, to mają, ci mają włócznie. Ci mają włócznie i jakieś liche tarcze. Włócznie, liche tarcze i toporki. Czyli tak. Wy będziecie straż, ale to jest mapa gówniana tutaj na takie bitwy. Wy będziecie na przykład strażą F sześć. Tam coś takiego.
Together! Forward!
Daj mi coś takiego.
Infantry!
To będzie shield wall, oczywiście.
Give 'em hell!
Gdzie, gdzie? Wracać to.
Stay close!
To będzie shield wall.
Make a shield wall!
I tu was ustawimy.
Move! Footmen! Foot infantry!
A tej damy tu jako support taki.
Hold arrows!
Jako support taki w formie y, square'a.
Form a squ- Fire! Move! Forward!
No i tak, i ciekawe. Ci tu stoją w pogotowiu, ci stoją w pogotowiu, ci stoją tutaj w szyku.
Infantry!
Tych możemy tutaj zbić w kupę. Jak stoją.
Forward! Infantry!
Tam, tym damy ścianę tarcz i ich damy im tych w szyku.
Raise your shields!
A mówię, a berserkerowie, berserkerowie będą tutaj na dokładkę.
Infant... Infantry! Footmen!
To są berserkerowie, tak? Berserkerowie będą na dokładkę.
Infantry!
Jako square taki zapasowy.
Move!
No oni jak przypierdzielam, to czuję, że aż w kościach mi grochocze. To tymi, co to ja mam, to raczej się posram. Co ja tu mam w ogóle?
Archers!
Niech przejdą ci, to, to są zwykli łucznicy. Tak, to są zwykli yy, rangersi. Czyli im, w sumie tak, to w sumie ja tu będę się bronił jednak, bo jak mam łuczników. Kurde, mi gdzieś zaczyta te zbroje, tekstury. Łuczników to ja się będę bronił. Nie. Archersów tu cofniemy do tyłu, jak się tylko da. Ci mają tarcze, ci są mocniejsi. Ci są mocniejsi. To footmansów damy tutaj z przodu, niech robią coś takiego. Okej.
Archers! Bowmen!
A tych damy im...
Archers! Footmen!
Damy im ścianę tarcz. W sumie tamci są...
Form a shield wall!
Tacy, tamci są bardziej tacy berserkerowi. To niech e, wykażą dzikość i po prostu niech atakują. Shield wall. I tu mamy shield wall, może square zrobimy. Ci, bo ci rzucają, tak? Ci rzucają. To jest taka lekka piechota rzymska. Ci mają się rzymska, to są ci. Co innego w ogóle. Albo to jest jakiś rozpad Rzymu. Coś czuję po flagach chyba, no. To, to są wzorowane tutaj, no to właśnie. Państwo, dobra, to oni tu ich przerzucę w tę stronę. A, a tych tutaj tarcze im damy do przodu. Tarczowników. Z tych pierwszych zrobimy po prostu nie ścianę, tar- ścianę tarcz, ale taką wydłużoną. A nie square'a. Niech oni tutaj prują. Albo line po prostu. No nie no, jak mają tarczę, to niech zrobimy ścianę tarcz. Tylko nie square'a, no towarzyście, proszę was, pomogijcie mnie. Okej. Okay.
Archer! Footmen! Archers!
Archers. No archersom.
Hold fire! Forward!
Archersom to ja nie wiem w sumie co mógłbym dać.
Fire!
To damy im, może damy im jakąś taką luźną F osiem aż.
Spread out! Forward!
To i tak wszystko tutaj robi takiego square'a, że ja pierdziulę.
Soldiers! Troops! Troops!
Po tylko są wszyscy.
Footmen! Bowmen! Footmen!
Dobra, mamy footmansów. W sumie to zrobimy taki śmieszną bitwę. Że atakujemy z dwóch stron. Na tej stronie ruszą berserkerowie i ciekawe jak sobie poradzą. A łucznicy będą tak w odwodzie. O, tak zrobimy. Łuczni-, łucznicy luźno, albo nawet w okręgu niech będą. W okręgu nawet niech będą. Cycle I, nie, ich postawimy tych łuczników. Tak, tu.
Forward! Forward!
O tak, że oni żeby strzelić z każdej strony. No i coś takiego by było, myślę, wydaje. To ściana tarcz, elegancko. Tam archerzy, ci będą strzelać w tę stronę, ci będą strzelać w tę stronę i będzie wszystko sztos. I, no i możemy przejść teraz w sumie do tych naszego wrogów. Się naszych wrogów, naszych berserków. Z kunia zejdę, bo może przysporzy nam deczkę problemów, jak tutaj nasza postać będzie chciała wydostać się stąd. A jeszcze bym wskoczył, żeby nie mógł wyjść. Ciach, strzelimy tam rozpoznawczą strzałę. No i coś takiego by tu wyglądało mniej więcej, chyba mi się wydaje. No i coś by tu zrobić. Czyli tak. Mm.
Infantry!
Ci. Tymi.
Infantry!
Czekajcie.
Footmen! Infantry!
Tymi bym przyatakował.
Follow me!
W tę stronę. Tylko czekajcie, bo gdzie ja tu się obstawiłem? Czy ja się z tej strony... Gdzie ja tam... O, wojska tamte rozstawiłem. To to jest pytanie, bo nie mogę mapy podejrzeć. Teraz nie wiem, jak, jak ja tam poszedłem. Ale gdzieś tu przy, przy drzwiach się obsadziłem. Mogę jakąś mapkę podejrzeć? Nie. M? Też nie. Ale tu chyba tu jestem, wiecie? Tak, tutaj. Tutaj są jedni.
Move!
To są, o, już fa-, walą do mnie. Dobra, to ci niech się dojdą. Niech prują.
Soldiers! Top! Footmen! Infantry! Infantry! Charge!
Ja tu przejdę i zobaczę, jak to się sytuacja rozwinie, gdzie oni idą. Ci footmeni drudzy mają i-, mają iść całkiem z drugiej strony.
Infantry! Follow me! Infantry!
Ci mogą iść, berserkerowie mają iść z drugiej.
Everyone! Footmen!
Ci mają iść z tej strony. U, tu też czyhają na nich. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Tam stoją chyba gdzieś. To legiony rzymskie. Tam stoją, czy o, widzę tarczę. Idą berserkerowie. Pytanie gdzie? O, tu stoją chyba. Ten tu grubas jest jakiś wykokszony grubas. O, tu strzelają łucznicy, czyli to tu. To tu. Czyli tak. Czyli zrobimy tak, charge everyone i szóstka. I po prostu idę do góry i patrzę, jak to się biją.
Coś takiego mniej więcej, by to taki miał, miał być taki plan. Ci się z lewej tuką wcześniej niż ci z prawej. No ale teraz możemy sobie podejrzeć, jak na przykład ci sobie radzą tutaj, wgryzają się tymi. Ci się wgryzają. Jak ci wchodzą. Ściana tarcz ładnie tutaj działa. Blokują ich square'em. Ci łucznicy strzelają. Ale tu już wchodzą w łuczników. Weszli w łuczników w zasadzie. Weszli w łuczników, czy po prostu znowu mi się zrobi ten bóg, gdzie piątkę zmienimy, na przykład i charge. Dobra, kazałem y, atakować tym jednostkom, bo one tak w sumie trochę umierają z, niepotrzebnie, stoją obok siebie i tylko jest square i nic więcej. Tak to tak, ci tu biją, ci strzelają, a tam ci biją się tam znowu. Tu z lewa, z prawa przychodzą, między stronami się wymieniają jednostkami. <laughs> No to jest błąd jakiś, gra miała aktualizację, modyfikacja nie miała. Troszeczkę musiałem tutaj się namęczyć, żeby mi ona odpaliła. No ale jak ktoś zna Mount and Blade, to wie, o co chodzi. No i tak, lewa, teraz obserwujmy sobie, lewa flanka zna, yy, radzi sobie znacznie gorzej niż prawa. Yy, w skład prawej wchodzi troszeczkę więcej wrogów, widzę, niż w skład Leoja przyszli i przyszli nasi, w sensie Rzymianie, yy, jeśli tak ich możemy nazwać oczywiście, bo to są wzorowane jednostki na wczesnym etapie Rzymu. No i przyszli Rzymianie wspomóc ich, a nie nas, bez kitu. A tutaj kawaleria jakaś biegnie, nie wiem skąd tego konia chyba wyczasnął, chyba wsiadł na niego z powrotem, no to suczy syn. Teraz się cofnął. Łucznicy nie wiem, czy oni strzelają, czy mi się strzały skończyły, czy po prostu czekają, aż wybiją te jednostki. Bo w sumie to można było zrobić jakiś przełom, żeby te jednostki strzelały. Coś tu strzelają, poczekajcie, ja sobie przy, przybliżę. Oj, tu doszły nowe jednostki. Nowi łucznicy doszli. Tak, tutaj ci rzym, rzymscy oszczepnicy. No i tak, ci łucznicy coś tam pyrkają, coś tam pyrkają. No tutaj nasz, z naszej strony prawa, prawa flanka legionistów dzielnie odpiera galijskie jednostki. Tak powiedzmy sobie, tak w uproszczeniu. No berserkerowie są wikingowie bardziej, no ale Rzymianie raczej z wikingami tak zbytnio nie mieli raczej styczności. Także możemy ich po, podpiąć pod Galów bądź innych, inne plemiona w stronę Renu barbarzyńskie, bo to bar barbarzyńcami nazywali Rzymianie praktycznie wszystkich w, do Renu. No i tak, ci łucznicy tu już strzelają. Ten nasz tutaj ziomek próbuje coś szarżować i się wraca. Yy, tutaj ładnie szyk się trzyma. Rzymianie tutaj w, przekupili kilku e, heroldów e, germańskich i dołączyły te jednostka, jednostki do strony Legionu. No tutaj piki idą w ruch i co to są toporki, tak?
Trzymają się jakoś te jednostki, jakoś się trzymają. Tutaj bitwa jak wygląda? No wygląda, bo to jest więcej tych wrogów, ale Rzymianie dają radę. Chociaż trup ej się ścielałem srogo. Ach. No i tak. Lewy front, lewa flanka wygląda zdecydowanie gorzej niż prawa. Łucznicy nie mogą strzelać. Myślę, że troszeczkę więcej się wykażą. Także myślę, że możemy wejść tutaj w, w legiony rzymskie łucznicze. O, ten tu poszedł. No i na przykład łucznicy za mną. Hold fire. Bo w sumie to i wy powinniście tu sadzić, a nie strzelacie. No i co? No i wesprzyjcie tych. W tą stronę. Macie miecze, to napieprzać. Czy co wy tam macie? Nie wiem, co wy tam macie, co tam dałem. Jeszcze lepiej jak miecze, kurde, bo macie jakieś topory. No i szóstka z powrotem. Spójrzmy, co tam na froncie słychać. Dobra, jak trochę się zbliżyłem tutaj, to mi zaświdrowały. Oni się biją, to, to po prostu praktycznie yy, tuką się po tarczach i mało kto ginie. No ale tutaj spaliliśmy lewą flankę łucznikami, którzy nie mają raczej pola do popisu, ponieważ nie robią yy, ostrzału punktowego. Muszą strzelać na wprost, także to lewa flanka tutaj jakoś się broni w tej ciśninie mm, termopilijskiej. Tutaj prawa flanka również sobie radzi dobrze, no ale tutaj raczej nikt nie umiera, jak patrząc na statystyki z prawej strony. Także myślę, że powinniśmy im trochę pomóc, tym jednostkom, bo będziemy tutaj siedzieli do trzeciej nad ranem, a jest pierwsza dwadzieścia, więc myślę, że możemy zmienić tutaj stronę trochę. Na przykład wejdźmy w tych wikingów, tych, co nie wikingów, tylko tych, tylko w tych barbarzyńców, no i na przykład te jednostki, tu zrobimy tak. Te zrobimy tak. O, proszę bardzo, łucznicy przeszli na naszą stronę. <laughs> Dobra, niech oni ten i... I oni się rozproszą i ogieniem i mieczem. Dobra, ja myślę, że mógłbym przełamać impas tutaj z tej strony. O, proszę bardzo, kawalerią. Dobry gościu jest, dobry gościu wyciął mnie. Teraz tak, taktyka rzymska mm, mogłaby, nie wiem w sumie, to z łucznikami oni mieli tam różne, różne sytuacje. Różne łuczników, ale tak, tutaj przełamaliśmy impas trochę z tej strony. A i tak się będą bić do rana. Bez kitu. No tarcze idzie, także ciężka sprawa. Okay, wejdźmy w piątkę. F P S-y dropią.
F P S-y dropią. Follow me. Wszyscy. Wszyscy do mnie. I zróbcie coś zajebistego z tego. Tego. Z... No razem z rzymskimi jednostkami. O, dźwięki mi się wyłączyły. Dobra, zrobię tutaj im square'a. O, dobra, tutaj popruli z tej strony, ale z tej strony cisną na nich Rzymianie. Berserkerowie. Tutaj łucznicy głównie są. I lekka piechota rzymska. Dobra, ci tarczownicy tutaj idą z tej strony, ale tu już raczej... W, y, y, oj, no i coś tu się zabijają, a raczej berserkerowie giną. Jestem teraz włącz-, wcielony w berserków, więc widzę, że y, raczej dostają w baty, bo są w szyku, czyli weźmy w tak i atak, każemy atakować wszystkim. Bo jak są w, szy-, jak są w szyku, no to dostają w dupę. I no wejdźmy w tych. Wszyscy. Dobra, ale teraz będą się prać wszyscy, także możemy zobaczyć teraz statystyki, jak będą wyglądały, jak się biją. Raczej Rzymianie dostaną teraz w ciry. Chociaż biją się porówno. Cholera, nie lubię takich przepychanek w mieście, naprawdę. Nie, no to Rzymianie mają siłę potężną, ale to wybijają tych z boku, co się odłączyli od szyku. Więc rzyms-, rzymska, rzymskie jednostki mają lepsze szanse na rozwalenie. No spójrzcie tych Otham, Swarm, Swarm, już im chyba tarcze po-, popękały, wiecie? Tarcze im już chyba popękały i już mogą przełamać się tutaj, przebić przez tych Rzymianie. To jednak to są jednostki lepiej wyszkolone, mają lepsze pancerze chyba. Bo, nie, bo na przykład berserkerowie to mieli mocne topory. Ale o, widzicie, berserkerowie to z-, zabijają dużo. Ale ginie ich teraz też. O, o, zabijają i giną. Dużo zabiją i dużo ich ginie. Teraz pytanie, czy których jest więcej. Mm, teraz o, berserkerowie zabijają. Przełamali impas. Zbili się w kupę. Na przykład ci wyginą. Ja. Właśnie ci właśnie zadecydowali o tym, że się przełamał front. Że le-, prawa flanka całkowicie została wybita i została tylko lewa flanka. A w lewej flance główną siłą są łucznicy, którzy mieli być tutaj atutem legionów rzymskich, ale to nie przewidziałem, że to będzie mapa miejska. No i w mapach, gdzie jest ciasno, jednostki stricte, stricte do walki wręcz są zdecydowanie lepsze. Łucznicy w miastach są bezużyteczni, no chyba żeby na dachach stali, ale to nie ma takiej możliwości w tej mapie.
Yy, także tu raczej wygrają, obstawiam, że wygrają yy, Berserkerowie. Myślę, żebyśmy pchnęli tą potyczkę trochę dalej, chociaż tu ich wybijają pomału. Spójrzcie, tarczami tam machają. Je, jest przypychanie, jest przybicie. No dobra, za bardzo mi tnie. W dalszym ciągu jest to duża ilość jednostek. O, na takich map. O, widzę, że już czekają jednostki, więc yy, Rzym, Rzymianie przegrają. Sergero, o, ale tu ich teraz zaczęło umierać trochę. Taki czterech naraz zginęło. Jeden zabity, dwóch, dwóch zabili, jeden umarł. Ranger, Rangersów. Rangers zabity został przez Clan Warrior, czyli swoi, swoi, ci <laughs> bez kitu. Bez kitu. Wiecie, o co mi chodzi? Tam zabijają, ci co przeszli, zabijają swoich. <laughs> I, a lepiej, ci co przeszli do wroga, zabijają tych, którzy z wrogów przeszli do wrogów. Z sojuszników przeszli do wrogów. Czyli de facto zabijają siebie yy, po, po przeciwnych stronach. Chyba dobrze powiedziałem. Już mi się pogubiłem trochę tutaj. Ci trochę, tych trochę przyszło tu, tych trochę przyszło tu, ale raczej jest przewa prze, przeważa ilość legionów po stronie berserków. Yy, także tu już widzę, że rangersi umierają, czyli już wybijam łuczników masowo. Także mało się zostało tych Rzymianów, Rzymian. Ale w dalszym ciągu jest ich aż tyle, że aż mi się tnie, jak ich zbliżę. Także musimy sobie poglądać bitwę z oddali. No i raczej myślę, że wygrają berserkerowie. Spójrzcie, no mają tutaj ładny szyk. Z tej strony. Mają ładny szyk. No to jest trochę tych piechoty rzymskiej, która jeszcze trzyma. No ale oni mają tutaj tarczowników, więc raczej wygrają bitwę. Myślę, że moglibyśmy pomóc trochę którymś. Bo jeszcze muszę inne rzeczy nagrać. Wszyscy follow me. Ta piechota rzymska, to mówię, jakby ich było więcej, to by... A ci mają toporki, to też nie jest źle. To też jest dobrze. Tutaj przejdźmy z tej strony.
Dobra, wszyscy atakują. Zobaczmy, co to się teraz wydarzy. No nie, mają większe pole, jest linia bitwy bardziej rozciągnięta. Piątka, łucznicy. Hold fire. F trzy, bo jak mam hold fire, to... O, to teraz się rzeźnia zacznie, jak ci wszyscy przestali strzelać. No to Rzymianie już przegrali. Tak, została się malutka grupka. Tuką się niemiłosiernie. Pomożemy którymś? Staniemy po stronie Rzymian, czy po stronie tych? A, weźmy po stronie Rzymian. Tylko że cholera, standary nie widzę. Teraz de facto i tak nie wiem. Jak to? Czy stanę po stronie Rzymian, czy może jednak nie? Teraz jestem po stronie Rzymian, bez kitu. Circle formation, no i tak. O, bo proszę bardzo, bo tu trochę doszło do nas. <laughs> Teraz nie wiem, kogo biję. Dobra, łuczników swoich biję. Ale dostałem w pierdziel. Ale dostałem strzała. Berserki mi wbili z tej strony. Dobra, ten ma trzydzieści strzał, to możemy postrzelać trochę, zabijemy jakiegoś może berserka. O kurde, w swojego strzeliłem chyba. Może berserków, wy tu zanim do nas dojdą. A, dostał strzała. A, skurczysyny. Ale dostałem w piździec. O, przegrali, dobra. Batnia wygrała potyczkę z Rzymianami. Wszyscy mieli dość zróżnicowane jednostki, ale to była bitwa stricte miejska, więc tu było ciężko na manewry wojskowe zgodne z taktyką bitewną Rzymian. A berserkom to w sumie wszystko jedno, ci będą umierać. <laughs> Okej. W sumie z mojej strony to będzie na tyle, jeśli chodzi o materiał z potyczki. Mam nadzieję, że się wam podobało i myślę, że nie będzie zbyt długie, bo jak mówię, jak będzie długie, to podzielę to na dwie części. Także trzymajcie się i strzała.